PEGI osiemnaście.
Witaj, Blackreef. Pozostali wizjonerzy i ja oficjalnie prosimy, aby zabicie Colta stało się priorytetem. Krótko mówiąc, zabić tego drania. Natychmiast.
Każdy tutaj chce mnie zabić!
Dla zabawy. Wiesz, chciałam powiedzieć coś o Harriet, ale jeśli nie chcesz, żebym... To zupełnie normalne. Śmierć jest tutaj typowym fizjologicznym doświadczeniem.
Nie chcę psuć ci humoru, ale na tej jebanej wyspie nic nie jest normalne. O, cholera!
Tutaj! Uhuhu, więc zamierzasz tak pogrywać.
Ten sam dzień. To znaczy, że wiem już, co się teraz wydarzy. Co? Mam to robić każdego dnia do końca swojego życia? Chuj z tym! Przerwę tę pętlę!
I'm Dinga, game director at Arkane Lyon, and I'm here to give you a special look at DEATHLOOP. You are Colt. You're stuck in a time loop on the island of Blackreef where everybody wants you dead. To escape, you have to take out eight targets known as the Visionaries before the day repeats. Also, one of your targets, Juliana, is in the business of hunting you down. Fail to kill the target or die, and the day starts over.
A, to chyba jakieś jaja.
But every loop is an opportunity. With every cycle, you will learn more about the Visionaries and the secrets of the island by exploring and observing. You will discover their habits and secrets, using that knowledge to progress through the story. Let's jump into a mission several hours into the game to see Colt take on the Visionary Aleksis the Wolf Dorsey. At this point, you have already learned from a previous loop that Aleksis plans to give a speech at his well-guarded masquerade party. Let's use that intel to identify Aleksis and take him down.
Tak sobie pomyślałam.
Chcę wiedzieć, co się tu do kurwy odpierdala.
Och, nie tego chcesz. Szukasz dla siebie jakiegoś celu.
Szukam sposobu na wyrwanie się stąd.
Istnieją reguły, Colt. Ludzie czasem je naginają. Bywa też, że je całkowicie łamią.
Bla, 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 bla.
Mówiłeś w tej samej chwili, co ja?
Mam ściśle tajną informację.
Dobra, niby jaką?
No przecież mówię, że tajną.
Mów wreszcie.
<laughs> Dobra, dobra. Fajerwerki najlepiej oglądać stojąc.
Myślałem nad tym. Wyświadczę wszystkim przysługę, kładąc temu kres.
Co się właściwie stanie, gdy przerwiesz pętlę? Poważnie, mam swoje teorie.
Wszystko wróci do normy, to oczywiste.
Do normy? Nie masz pieprzonego pojęcia, co się wtedy stanie.
Prawda? Ale znam sposób, by się przekonać.
Dying isn't the end. Reprise is one of the powers you can unlock. It allows you to die and rewind twice before the loop restarts. You have also seen Carnesis that allows you to yank enemies around and shift the short-range teleport.
Hej, zabiliśmy cię!
Colt, potrzebujesz pomocy?
No, obejdzie się.
Pytam, bo ciągle dajesz się zabijać.
Musisz się tak ciągle ruszać!
Mać tani kawał szpyt!
Strzelać dalej!
Here's where Colt died. You can absorb your body to regain Residuum, a resource that allows you to save your favorite weapons and abilities between loops. Over time, you will build an arsenal of weapons, abilities and upgrades that you can mix and match between missions to suit your playstyle or the needs of a specific task.
Co to? Wieżyczka zwariowała! Jakieś jaja są?
Szykuj się na pętlę!
We use the haptic feedback and the adaptive trigger of the P S five's DualSense controller to bring an extra layer of immersion to your experience. Every movement feels different, and weapons express their personality in the palm of your hands.
Robi wrażenie. Klaszcze jedną ręką.
<laughs> Nie ograniczaj się, klaszcz obiema. Liczba zgonów jeszcze wzrośnie.
Nie potrzebujesz nawet zaproszenia na imprezę Aleksisa. Znalazłam inne wejście. Przez okno.
Nie, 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 nie wejdę na żaden klif czy przez okno, zamknij ryj i skup się!
Na klifie.
There's always multiple ways to approach a target, and we just learned of one, a back entrance to the mansion. Conversations like this happen all over Blackreef, and it often pays to stop and listen.
Wow, że
That alert means your rival, Juliana, has invaded your game. Controlled by another player or the A I, she's the real deal. You'll have to be extra vigilant when she's on the hunt.
Najwyższa pora!
Wow! Nie wiedziałam, że lubisz imprezować.
To nie mój styl.
O, nie marnujesz czasu na zabawę, co? Właściwie co jest w twoim stylu?
Ucinanie pogawędek zamiast zabijania skurwysynów najwyraźniej.
Palę wszędzie, stary. Palę w gabinecie lekarskim, palę na pogrzebie, palę przy ludziach jedzących obok mnie śniadanie. Jebać wasze jajka! Łapiecie, o co mi chodzi?
The wolves play a sick game. Whoever fails to impress the others with their evil deeds goes into the grinder and onto the dinner menu. Let's see if we can rig the outcome.
Co tam, Suki? Przejąłem wyłączne prawo do produkcji.
It could be Aleksis, but it could also be another masked speaker. So let's hear him out and not take the shot.
Było sporo zgonów, procesów, nieważne. Zyski znacznie przewyższyły wydatki na prawników. Zarobiliśmy w tamtym roku miliony. A ci, co się przekręcili, zapłaciliby, gdyby to było dla nich
Arrogant, cruel, no regard for others? Yeah, that's definitely Aleksis. Alley up! Aleksis just dropped an upgrade to the Carnesis power and a hefty dose of Residuum. Time to get the hell out of here.
Niech ktoś mnie osłania! Skoro nie chcesz walczyć, co my tu robimy?
Szukać go!
Dlaczego go nie dostałam?
Kurwa mać!
Kot!
Będziesz tak do mnie ciągle wydzwaniać, Julie?
Juliana.
Cały chuj mnie obchodzi, jak się nazywasz, paniusiu.
Ale obchodziło. Kiedyś.
PlayStation.